Możemy powiedzieć, że nasze dzieci uważają, że tu jest wszystko, czego im do szczęścia potrzeba. Nie ma potrzeby wielkiego szukania szczęścia gdzie indziej, bo właściwie to jest ich dom. Tu się dzieje mnóstwo ciekawych rzeczy i to, co tu, to opowiadanie o tym, kim jestem, a jestem żuławianką, opowiadaniem dalej o tym ludziom spoza naszego regionu, a nawet kraju, napawa dumą. Na pewno musimy wrócić pamięcią do roku dwa tysiące czternastego, kiedy Stowarzyszenie Miłośników Nowego Dworu Gdańskiego, Klub Nowodworski, zorganizowało w maju Noc Muzeów pod hasłem tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. I odtworzyliśmy wówczas dla mieszkańców rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty w Nowym Dworze, czyli wycofywanie się wojsk niemieckich i wkraczanie wojsk radzieckich do Nowego Dworu. Jednym z elementów tej, tej, tego wydarzenia było, była propozycja dla mieszkańców, aby przebrać się w stroje naszych przodków, którzy w roku czterdziestym piątym mogliby tu przybyć i przemaszerować właśnie ulicami miasta. Miało to oczywiście miało mieć to charakter symboliczny. Było to zaledwie kilka osób, które przebrało się w stroje naszych przodków, czyli naszych dziadków, pradziadków, którzy po roku czterdziestym piątym przybywali na Żuławy, na tereny tak trudne do, do tak naprawdę do przywrócenia do życia, ponieważ Żuławy w roku czterdziestym piątym przeżyły katastrofę. I wtedy już zauważyliśmy, że jest to chyba dobry pomysł na święto, ponieważ odwołuje się do czegoś, z czego wszyscy możemy być dumni, a po drugie jest to radosne święto. Jest element zabawy, możemy się przebrać, możemy iść z dumą, kroczyć ulicami miasta i wrócić pamięcią do, do naszej historii.
Dowiedziałyśmy się o takiej inicjatywy, inicjatywie ze szkoły. Bardzo się nam spodobało, zachęciło nas to. Stroje pomogły przygotować nam babcie. No i podoba nam się to, że możemy uczestniczyć w takiej żywej historii, takiej inscenizacji.
Zaprosiła nas wnuczka, jestem pierwszy raz na takiej imprezie tutaj, chociaż od lat jak mieszkałam nigdy nie byłam, nie miałam okazji, po raz pierwszy. No i jestem szczęśliwa, że widzę właśnie to wszystko, jak to kiedyś wyglądało, kiedy ci ludzie się tak tutaj sprowadzali, są poprzebierani, naprawdę to wszystko jest fantastyczne. Ja nawet chętnie bym dwa razy do roku chodziła na taką imprezę, nie tylko raz do roku, ale jest to fantastyczne. Przede wszystkim muszę powiedzieć, że widzę po młodzieży, że młodzież jednak chłonie to, że y, podoba im się to coś takiego innego i że chętnie przychodzą.
Ja przebywam w Niemczech i tam zależy od landu. To bardzo dużo jest wszystkich spotkań, organizują się młodzież, dzieci, dorośli. Jest bardzo fajnie. Powinno się więcej takich rzeczy robić i częściej.
Święto początkowo, które było tylko elementem jakiejś większej rekonstrukcji, z roku na rok zaczęło się rozrastać do naprawdę dużego święta. Już kolejne, w kolejnym roku nie trzeba było aż tak mocno namawiać mieszkańców do tego, żeby wsparli nas w, w pochodzie, przebrali się i szli razem z nami. Zauważyliśmy, że z roku na rok robi to coraz więcej ludzi, coraz chętniej.
Od siedmiu lat właściwie jesteśmy i uczestnikami, inicjatorami i, i za każdym raz, za każdym razem właściwie inicjujemy to poprzez scenariusze, które właśnie koleżanka Jagoda tutaj opracowuje i, i staramy się jak najlepiej przedstawić historię tych ludzi, których niestety trudny los zepchnął tu na te tereny.
Współorganizatorami. To jest trochę nietypowa dla nas impreza, dlatego że my jako grupa rekonstrukcyjna zajmujemy się przede wszystkim odtwarzaniem historii walk, historii starć, w których uczestniczyło Wojsko Polskie. Natomiast tutaj odtwarzamy coś zupełnie innego, bo nie odtwarzamy walki z wrogiem, tylko walki z nieprzyjazną naturą, z nieprzyjaznymi okolicznościami, ze straszliwymi trudnościami, które towarzyszyły ludziom, którzy na Żuławy po czterdziestym piątym roku y, przybyli. I tutaj nie oddajemy hołdu poległym żołnierzom, tak jak to zwykle e, czynimy, tylko oddajemy hołd, cześć tym cichym bohaterom codziennej pracy i codziennego trudu.
Dzień Osadnika to jest święto, które którego głównym elementem jest przemarsz przez miasto i to jest taka, taki element, który od początku prawie się nie zmienia, czyli spotykamy się na stacji kolei wąskotorowej, przebrani w stroje naszych przodków. Tam odgrywamy sceny jakby z przybycia osadników. Odgrywane są sceny wysiadania osadników z wagonu, z wagonów, które przygotowuje nam kolejka. Następnie jest uroczysty przemarsz przez miasto. Wszyscy razem dumnie idziemy przez miasto przebrani. Zawsze takim stałym elementem jest również złożenie kwiatów pod pomnikiem osadników. Chcemy w ten sposób oddać cześć naszym przodkom, naszym dziadkom, pradziadkom. Maszerujemy dalej tutaj aż do Żuławskiego Parku Historycznego, chociaż po drodze zawsze mamy taki przystanek, gdzie mieszkańcy nas często zaskakują. Są to mieszkańcy jednego z domów na ulicy Kopernika.
Nasz dom jest w ogóle jednym z najstarszych domów w Nowym Dworze, jak nie najstarszym. Ma już prawie trzysta lat. Przybyli tu nasi rodzice, nasi przodkowie, zasiedlili. My się tu dobrze czujemy, razem coś robimy.
To jest ich własna, oddolna inicjatywa, gdzie oni zawsze witają nas chlebem, solą, przygotowują się do tego powitania, przygotowują różne sceny powitania, albo często związane z tematem Dnia Osadnika, akurat aktualnym. Następnie idziemy pod Żuławski Park Historyczny i tutaj następuje już ta część może mniej oficjalna. Zawsze wszystkich zapraszamy do grupowego zdjęcia, które jest później pamiątką z, z danej edycji Dnia Osadnika, ale po tych zdjęciach, przeglądając z roku na rok, widzimy, jak to święto się rozrasta. Na, na pierwszych zdjęciach jest zaledwie kilka osób przebranych, a w tym roku było to naprawdę już no, bardzo, bardzo dużo osób, ledwie się zmieścili na przygotowanym przez nas miejscu.
Moi rodzice to są typowi osadnicy. Przyjechali w czterdziestym siódmym roku, osadzili się tutaj, osuszali dom, w którym mieszkali. No i tworzyli całe swoje życie, dorabiali się wszystkiego. Mamy dokumenty, które świadczą o tym, jak oni przyjechali tutaj, czym przyjechali, co mieli i chcieliśmy to jakoś pokazać innym. Dokumenty znajdują się również w muzeum, no a my pamięci ich chcemy jak gdyby dalej to przetworzyć i pokazać to innym ludziom. Bardzo się cieszę, że następne pokolenie, czyli moje dzieci, kultywują to i myślą o tym i jak gdyby działają. Ja uważam, że tak, bo patrząc z perspektywy sześciu lat, bo ja już szósty rok jak gdyby uczestniczę w tym Dniu Osadnika, coraz więcej ludzi przychodzi tak jak my ubrani, tak jak nasi rodzice byli ubrani kiedyś, coś tam wyszukamy zawsze e, i wciągają się, tak jak widać, usiądą, śpiewają już teraz. Ja pamiętam mm, z sentymentem pierwszy dzień osadnika. Było nas garstka, wyglądaliśmy jak dziwaki, no bo tak można powiedzieć. Ludzie stali przy, przy, na chodnikach przy ulicy i patrzyli na nas, ale już drugi rok był inny i każdy rok następny jest lepszy, lepszy i coraz lepszy.
Dzień Osadnika jest związany raczej z Żuławami, czyli generalnie z tak zwanymi ziemiami odzyskanymi, czyli tam, gdzie mieszkańcy po wojnie przyjechali, osadzili się. To jest konglomerat. Konglomerat mieszkańców z różnych stron kraju. Nie słyszałem, żeby gdziekolwiek gdzie był taki Dzień Osadnika organizowany. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni naszemu stowarzyszeniu, że taką piękną imprezę coraz bardziej rozbudowaną z roku na rok robią. Z tego się bardzo cieszymy. Impreza bardzo potrzebna, niezbędna wręcz, buduje tożsamość mieszkańców Nowego, Nowego Dworu Gdańskiego, czy ogólnie mówiąc Żuław. My wszyscy tutaj przyjechaliśmy, albo my, albo nasi rodzice, albo nasi dziadkowie z północy, wschodu, południa, z zachodu. Jest to impreza, która buduje jedność, tożsamość, poczucie, że stanowimy mieszkańców danego terenu, danego specyficznego terenu. Dzisiaj miałem szczególną rolę, bo grałem przedstawiciela powiatu, który przyjechał, to jest odtworzenie pierwszych dożynek, który przyjechał na dożynki do miejscowości Tuja. I no taką rolę, taką rolę miałem odegrać tą, tej osoby, która, która przyjeżdża i, i wita, pozdrawia, dziękuję rolnikom za ich ciężką pracę.
Naszy, naszych przodków, jakby tych, którzy tu przybywają, określaliśmy zawsze mianem osadnicy, więc chcielibyśmy jeden dzień w ciągu całego roku poświęcić pamięci o nich. To tak naprawdę jest bardzo ciekawe święto, ponieważ ono nie jest aż, nie opiera się na wydarzeniach, które były aż tak bardzo dawno, że nie żyją ludzie, którzy je pamiętają. Są przecież, jeszcze są i my prowadziliśmy, przeprowadzaliśmy też niejednokrotnie wywiady jeszcze z tymi osadnikami. Mamy świadomość, że że tych relacji będzie coraz mniej, ponieważ oni, z, można by powiedzieć, nawet z miesiąca na miesiąc odchodzą i, i nie są w stanie już przekazać nam tej wiedzy, więc my się dość często śpieszymy, żeby jeszcze te relacje uwiecznić.
Natomiast e, widzimy, że oni też z przyjemnością pojawiają się na tym naszym święcie, wspominają, ponieważ to jest ich młodość, to jest też, no, można by powiedzieć, ważna, ważny element historii Polski. I nam też na tym zależy, żeby Żuławy nie były jakimiś tam tylko ziemiami odzyskanymi i nic więcej na ten temat nie wiadomo. E, My chcemy być też dumni z tego, że jesteśmy żuławiakami, na tym nam bardzo zależy.
Ja jestem wdzięczny, że tych osadników było bardzo dużo, no bo przecież te Żuławy tego po niemieckie to prawie byli puste, budynki puste. Przyjeżdżali z różnych stron, z Lublina i tam e, z tego, z, no, z każdych stron było. To u nas tego, ja miałem też sąsiada, który tam z Lubelskiego przyjechał jednym konikiem, jedną krówką, no, ale no, chciał, był osadnikiem, nie no, i zadowolony. A ja rzeczywiście jestem bardzo zadowolony, że na Żuławy przyjechał.
Zawsze też dbamy o y, stronę merytoryczną Dnia Osadnika. Zapraszamy historyków, y, znawców regionu i historii regionu y, o to, aby pokazali prawdziwe tło historyczne tych wydarzeń. Przygotowujemy również materiały edukacyjne dla szkół, które, z których szkoły mogą skorzystać zarówno u siebie w szkołach, jak i u nas tutaj w Żuławskim Parku Historycznym również prowadzimy zajęcia z tematu osadnictwa.
I właściwie to jest to chyba, co nieważne, nie tylko w Żuławiakach, ale chyba w Polakach jest tak silne poczucie tożsamości. I my bardzo chcemy te Żuławy włączyć w tożsamość polską, ponieważ są tego warte. Nas y, nauczono poniekąd kochać tą ziemię. My dalej nad tym bardzo silnie pracujemy, a dla naszych dzieci jest to oczywiste, więc można by powiedzieć, że w pełni osiągnęliśmy sukces. Y, I myślę, że one dalej będą po prostu pracowały na, na rzecz tego. One z dumą mówią, jesteśmy żuławiakami, jestem żuławianką. Y, I co ciekawe, bardzo dużo pracy też to wkładają, ponieważ to można by opowiedzieć, długo o tym opowiadać, jak one pracują jako wolontariusze na rzecz promowania kultury.